Podjąłeś decyzję o przystąpieniu do klubu? Fantastycznie! Wejdź na stronę rejestracyjną poprzez link, który otrzymasz od osoby, która Ciebie zaprosiła, lub poprzez zakładkę Rejestracja wstępna na stronie w w w kropka flavon max kropka p l. Uzupełnij wszystkie wymagane pola, zwracając uwagę na poprawność wpisywanych danych. Nazwisko, imię, numer telefonu, e-mail, adres. Jeśli posiadasz własną działalność gospodarczą, to wpisz od razu potrzebne informacje. Koniecznie przeczytaj, zaakceptuj, a następnie wyślij do nas wypełnioną i podpisaną umowę. Dostaniesz od nas powitalnego maila, a w nim klubowy numer członkowski, hasło oraz adres strony, którą będziesz polecał swoim przyszłym klubowiczom. Znajdziesz tu kompendium wiedzy o produkcie, planie marketingowym i o firmie oraz przekierowania na stronę rejestracji nowych partnerów i stronę Twoich zakupów. Na każde z Twoich pytań nasi doradcy udzielą wyczerpujących odpowiedzi. Dane kontaktowe znajdziesz w swoim mailu powitalnym, jak również na stronie głównej w zakładce Kontakt. Wierzymy, że to początek fantastycznej przygody w klubie Flavon Max.